No dobra. Co my mamy? Forsa na sprytnym. Dał jeszcze wszystkim po 20%. To prawda mi się wydaje, że raczej pod tym podejściem będzie bardzo ciężko, ale jeżeli twierdzisz, że jest warta ta robota dania wszystkim po 20%. Dobra, idziemy.
Here comes the maintenance crew. You're going to the laundry room. Okay, straight out of the waste disposal, through the staff lobby, and the laundry room is straight ahead of you.
About time. Come on, this damn leak's got a sandpaper.
Nie ma armora, więc tylko wyjście.
Hurry up. Don't worry about that detector.
No to
Just come on through.
Don't worry, metal detectors don't pick up ceramic weapons.
można było tak przeskoczyć, ale dobra. Nie jest zrobiona dostawa Dugana w każdym razie. Okej.
You shouldn't be here, handyman.
Dziwne naprawdę przejście idziemy. Ale zobaczymy, co chcą nam pokazać randomy. To. Nie wiesz jak iść, czy co, bo nie rozumiem. Wtedy się nie idzie. Idziemy normalną drogą. No, nie ma przecież, nie da się przecież inaczej. Chyba że no jeszcze przez środek co najwyżej, ale
You smell that? Ugh. I'm glad it's you cleaning up in there. Come on now, get to fixing.
no ten.
When you're ready, go back into the security area. You can get to the stairway through there. It takes you down to the vault. You can take the elevator down to the vault if you're up to hacking its security control. Otherwise, it's the stairs.
Dobra. O, karty dostępu są zrobione. To też jest dobra rzecz. No, mam nadzieję, że otworzycie sobie drzwi.
Behind that big door is the daily cash storage.
Nie poczekam na tego kolesia.
There should be an access button in the security room if you want to try for the extra take.
Będzie potem nam przeszkadzał. Chodź no tutaj.
The heck?
Dobra, zobaczmy, co z nimi jest nie tak. Z kamerę przejść nie możecie. Monitoring wykrył.
They're smarter than we thought.
<laughs> O Jezus.
Just get to...
We got some thieves!
We need to get your gear past security by smuggling it in via the trash chute. Go to waste disposal first.
O Jezus. Trochę się spodziewałem, że coś tam się nie uda, ale zobaczymy, czy będzie reset. No bo tutaj... No, reset nawet pisze. Tu nie ma akurat opcji, żeby to przejść zupełnie inaczej. Nie, co on chce?
Co on... A, co? Nie, nie, nie. Za windę jak już. Dobra. Jesteśmy wykryci.
They're smarter than we thought.
<laughs>
Just get to the vault however you can.
Cover, fellas. Hit the go, go, go!
We needed to get your gear past security by smuggling it in via the trash chute. Go to waste disposal first.
Is there a problem here?
Tutaj chyba nie będzie końca, mi się tak coś wydaje. A raczej na pewno nie będzie tutaj końca. To podejście będzie zbyt trudne do wykonania. Z randomami oczywiście, bo koleś się będzie czepiało to, że zabijamy jedną osobę. A tam ci nie umieją zabijać.
When you're ready, go back into the security area. You can get to the stairway through there. It takes you down to the vault. You can take the elevator down to the vault if you're...
Alarm.
They're smarter than we thought. Just get to the vault however you can. We needed to get your gear past security by smuggling it in via the trash chute.
No tutaj się widzę, że ciekawie zaczyna.
Go to waste disposal first.
O! Na pauzę poszedł ktoś. Chyba o, opuszcza grę. Koniec misji, twój prezes zrezygnuje. Nie wytrzymał. Wytyfy w glitchy. Ty nie umiesz <laughs> zabijać dlatego. Jest coś... Zatrzymałem się, tak nic nie mówię, ponieważ spojrzałem na dole, jaka jest dla ludzi i mam pewne przypuszczenia, że wszystko zostało wzięte najdroższe. Na pewno zostało wzięte wszystko najdroższe. Ale jest to poziom bez czaszki, co... O nie, naprawdę. Koleś, coś ty zrobił, coś ty odwalił za manianę, jeszcze się ciebie zablokowałem.
Okay, we're going in through the side door. I hope you brought your A game because you're not getting a warm-up.
No nie. Podsiadł mnie.
Drive over there, I'll be in touch.
Najdroższe bronie, najdroższy kierowca.
Okay, the softly, softly approach.
Nie, ja.
The only crew I know who can speak so little and still make so much noise.
To będzie tragedia.
<laughs> But here's hoping.
Jeżeli uda nam się dojść do skarbca, to będzie to dramat.
The key to this whole job is to forget we're attempting a career-defining... That's it.
Shorted. Quickly, get through!
O nie, jeszcze tutaj też jakaś wersja w ogóle.
Metal detector's up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers.
A nie, jednak nie. Po prostu się nie zrespili. Co wy w ogóle robicie?
Heads up, CCTV ahead.
Słuchajcie.
The stun gun should disable the camera for a while.
Pyk.
Or go old school and time your run.
No właśnie, są z armorem?
All right, that camera just went down.
Są bez armora, dobra.
It'll be back online soon.
Też dużo mówi.
And remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm. Remember, these people aren't idiots. If you fry too many cameras at once, security will know something's up.
Dobra.
That's how we like it. Hey, before they go to this button in the security room, the other runs through and grabs the cash. Nice, straight through. Heads up, CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run.
Nie. Puściło się. O jest, taki dźwięk powibrował.
Only one way down from here, one step at a time. I need my inhaler just listening to you. The cash is on the cart. Don't get distracted. This is just a starter.
Dobra, idziemy.
We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up. You can't shoot down many cameras.
Okej.
It's the kind of thing security tends to notice. Okay, here we are at last, the lower level. Naturally, it's heavily guarded.
Będzie EMP odpalane, mówię wam. Ale będzie strasznie ciemno.
Just beyond it. See that? There's your man trap, so pay attention.
No.
You'll have to swipe both vault key cards simultaneously at separate control panels.
Aha.
That unlocks the system.
Czyli...
But even then, we can't open both the inner and the outer doors simultaneously. Everyone needs to get inside so we can close the first door and then open the second.
Now we need restart.
Get everyone inside the man trap now! I can keep the first door open until you're set.
No cóż, no postąpiłem według jego poleceń. Raszuj to raszuj.
Detour. It's a two-room system. One of you needs to hold the access button in the security room, the other runs through and grabs the cash. Without a sound.
No cóż.
Heads up, CCTV ahead. The stun gun
O, ktoś wyszedł. Wyrzuciło go. No to wychodzi.
Czy ja widziałem 24 level hosta?
O, dobra. A, ja jestem hostem tego.
Ty jesteś hostem.
O nie, już nie jestem hostem. A gdzie byłby napad? Gdzie by się zaczął potencjalnie? Paleto by się zaczął. Kurde, to Paleto. Dobrze, że jednak ten napad się nie rozpoczął.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No ciekawe, czy to będzie złotko.
Nie wiem, zaraz zobaczymy, co będzie. O ile mnie załaduje.
Według mnie obrazy w czterech to jest to.
To, czego wam brakuje.
Dobra, mamy kasę.
You know, too many ideas, so now concentrating pretty much full time on the
O, a to już w ogóle tego dawno nie było.
Mamy cutscenkę.
vaping.
Cutscenka to jest kasa.
Snapmatic algorithm's a bitch.
Pierwszy napad jest robiony przez gościa.
Ooh, woo, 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 looking good on the last.
Będzie trzeba zobaczyć, jakie... Ciche podejście. Ciche pieniądze. W ogóle na tej kasie, nie? Potencjalnym łupie. Z tym gościem, co miał złoto, wiesz, że mieliśmy prawie, prawie że tyle samo hajsu, jakbyśmy zebrali wszystko. Chociaż szczerze powiem, ciche podejście jak za pierwszym razem, to według mnie to jest najgorsze podejście, jakie można wykonywać.
Czy coś. Dobrze.
To jest tak naprawdę według mnie najtrudniejsze.
Dobrze będzie. Miliony ukradniecie.
Dobra, teraz nabywcę.
Dokładnie jeden.
20? Nie, weź tego nie rób. On nie da, on nie wie, on tego nie zrobi, sorry. Nabywca, niski poziom, <laughs> super. <laughs>
Także jesteście zarobieni.
Będziemy zarobieni.
Nie, spróbuj mu napisać na czacie. Serio. No, może się uda. Nie, bo serio.
No na razie to koleś jeden chce...
Kurwa, to są straty straszne, to się nie opłaca.
Nie no, słuchaj, robimy speedrun.
Wszystko spoko już, to 15.
A odpisał tamtemu kolesiowi, napisał przepraszam, ale nie, ponieważ ja robiłem przygotowania.
Co on tam mówi?
Spójrz na tego gościa, jak on wygląda. Jest w tatuażach, uważa, że mu...
Ale to jak chuj. On jest z Paleto, to jest ziomuś z Paleto.
No, słuchaj, no teraz muszę wronę wrzucić na to miejsce. Page mamy. O, to jest bardzo dobra oznaka. Mamy Page, najtańszego strzelca.
All right, let's go for it, people. I'll be calling the shots for mission control.
Ale i kierowca jest 7%, czyli nie jest taki zły w sumie.
Ej, no. Ej, nie no, ale w sumie...
Zależy, jakie samochody wziął, bo to widzę, że to jest ta pani. O, tutaj gdzie trzeba mieć salon, no to dobrze. Ja wiedziałem, że to się uda. To jest bardzo dobry kierowca, tak swoją drogą.
Okay, we're going in through the side door.
Ale niestety jego wartość trochę staniała przez to, że można szybko pojechać na helikopter, nie?
Because you're not
To więc tylko w teorii to jest najszybsze.
No.
Jeżeli by się robiło speedrun co najwyżej, to jest ważna informacja. Dobra, pierwsza rzecz. Zrobiłeś przepustki?
high risk, just how we like it.
Naciśnij A, by hakować panel.
Hey, did you try out your
No, powiem ci tak, ty tego nie zrobisz.
This is so simple, a bonobo could use it.
Jak zrobisz kulki, to jesteś kozak.
No, czyli tego nie zrobimy po prostu.
Ale tutaj jest o wiele ciężej.
Da się na pewno to nauczyć, bo raczej wątpię.
No.
Ale to jest nie do przejścia, my tego nie przejdziemy już. No sorry. Ale kulki są naprawdę trudne <laughs> do zhakowania. Że jest alarm, to jest raczej będzie oczywiste, ale... Na kogoś zapomniał zrobić kulek, to jest nie do wykonania. <laughs> Zwłaszcza jeszcze z tego powodu. Kurde. Słuchajcie, wyczyszczam, wyczyszczam powoli.
A jak to się uda, jak wniesiecie choćby pół tysiąca tutaj, to to jest cud.
Nie, to jest po prostu do wyjścia. Sorry, co jak co, ale kulek się nie da zrobić.
Bym spróbował jeszcze raz.
Nie,
Łup to jest taka bieda, że...
nie, ponieważ musimy schować 4 drzwi. Ja nie wierzę, że przez 4 drzwi to się nic nie wydarzy. Wiesz, jakbym ja z tobą robił ten napad, to co innego by było. Ale z tymi ludźmi ja nie mam zamiaru robić tego napadu, bo to się nie uda.
Mówisz, że jak nie kulki, to coś innego się stanie.
No nie, chodzi o to, że na te kulki poświęcę z minutę minimum. Na otwarcie drzwi. Jak coś zepsują, to znowu będzie trzeba robić to minutę.
Nie. To nie jest tak. Znaczy się kojarzę, że przy wracaniu, jeżeli chodzi o windę, to kojarzę, że tam było dużo, ale to...
Jak teraz... Ale my jak wchodzimy, jesteśmy od razu z alarmem. My już nie możemy tu nic zrobić. Tu się nie da nic...
No faktycznie, to jest kicha już.
Tu się nie da nic zrobić. To trzeba by od początku odpalić. Ale nie, bo mamy 4 drzwi do zhakowania, z drugiej strony tak samo 4 drzwi.
No, tutaj się... Oni się bodajże tutaj respili, nie?
To jest nie do... Tak, oni się cały czas respią. To jest nie do zrobienia.
No to...
To było nie do zrobienia. Póki on nie będzie miał tych... No, przepustek, to osem możemy. A więc ja już szukam następnego napadu, a wy będziecie mogli szukać następnego odcinka już jutro na kanale. Do następnego, cześć!